Projekt Rząd Macierzy. Wykonanie: Alicja Brzezińska, Justyna Dukat, Marta Mielnik, Julia Bielicka, Emilia Błaszkowska, Martyna Balicka, Aleksandra Cebulka. Rząd macierzy jest jedną z podstawowych charakterystyk macierzy. Jego wyznaczanie ma istotne znaczenie np. przy rozwiązywaniu układów równań metodami macierzowymi. Formalnie rzędem macierzy nazywamy maksymalną liczbę liniowo niezależnych wektorów, które są wierszami lub kolumnami macierzy. Chcąc obliczyć rząd macierzy, musimy znaleźć największą macierz, której wyznacznik jest różny od zera. Wielkość tej niezerowej macierzy będzie szukaną wartością, czyli jeśli największą macierzą, której wyznacznik jest różny od zera, jest macierz 3 na 3, to rząd macierzy jest równy 3. Własności rzędu macierzy. Rząd macierzy jest równy 0 tylko dla macierzy zerowej. Rząd macierzy jednostkowej n-tego stopnia jest równy n. Rząd macierzy A transponowane jest równy rzędowi macierzy A. Dla macierzy kwadratowej nieosobliwej, czyli takiej, której wyznacznik jest różny od zera, jej rząd macierzy jest równy stopniowi jej macierzy. Rząd macierzy nie ulegnie zmianie, jeśli dowolny wiersz lub kolumnę pomnożymy przez stałą różną od zera, dowolny wiersz lub kolumnę dodamy do innego wiersza lub kolumny, dowolne dwa wiersze lub kolumny zamienimy ze sobą miejscami, wykreślimy wiersz lub kolumnę składającą się ze samych zer. Niech A będzie macierzą wymiaru m na n o współczynnikach z ciała K, gdzie wyrazy od A1 do AN są kolumnami, a wyrazy od W1 do Wm wierszami macierzy A. Definicja. Liczbę dim alfa od A1 do AN, czyli wymiar przestrzeni kolumnowej CA macierzy A, nazywa się rzędem kolumnowym macierzy A. Podobnie liczbę dim alfa od W1 do Wm, czyli wymiar przestrzeni wierszowej RA równa się alfa od W1 do Wm macierzy A, nazywamy rzędem wierszowym macierzy A. Te dwa rzędy są odpowiednio największą liczbą liniowo niezależnych kolumn i największą liczbą liniowo niezależnych wierszy macierzy A. Twierdzenie. Operacje elementarne na wierszach macierzy nie zmieniają relacji liniowej zależności pomiędzy kolumnami tej macierzy. Dowód. Jeśli macierze A i B są wierszowo równoważne, to także macierze A z dołączoną kolumną zerową i B z dołączoną kolumną zerową są wierszowo równoważne i układy równań liniowych AX równa się 0 i BX równa się 0 mają dokładnie te same rozwiązania. To zaś oznacza, że pomiędzy kolumnami macierzy A są dokładnie takie same liniowe zależności, jak pomiędzy kolumnami macierzy B. Definicja. Wspólną wartość rzędu kolumnowego i wierszowego macierzy A należącej do K o wymiarach m na n nazywamy rzędem macierzy A i oznaczamy ją przez R od A. Czyli R od A to rząd macierzy. Mamy R od A równa się dim CA równa się dim RA. Z faktu, że rząd macierzy A jednocześnie jest największą liczbą liniowo niezależnych wierszy i największą liczbą liniowo niezależnych kolumn macierzy A, wynikają następujące dwa wnioski.
Wnioski. Wniosek pierwszy. Dla każdej macierzy A jest R od A równa się R od A transponowanego. Wniosek drugi. Jeśli A jest macierzą wymiaru m na n, to R od A jest mniejsze lub równe minimum m i n. Nasze rozważanie o rzędzie macierzy kończymy obserwacjami dotyczącymi związku rzędu macierzy kwadratowej A z jej odwracalnością oraz wyrażonego w terminach rzędu macierzy warunku koniecznego i dostatecznego istnienia rozwiązania układu równań liniowych AX równa się b. Twierdzenie Kroneckera-Capellego. Układ równań liniowych AX równa się b ma rozwiązanie wtedy i tylko wtedy, gdy rząd macierzy A jest równy rzędowi macierzy rozszerzonej A z dołączoną kolumną B tego układu. R od A równa się R od A z dołączoną kolumną B. Dowód. Układ AX równa się b ma rozwiązanie wtedy i tylko wtedy, gdy przestrzeń kolumn macierzy A poszerzonej o kolumnę B jest równa swojej podprzestrzeni, czyli przestrzeni kolumn macierzy A. To zaś zachodzi wtedy i tylko wtedy, gdy wymiar przestrzeni kolumn macierzy A jest równy wymiarowi przestrzeni kolumn macierzy A poszerzonej o kolumnę B. To jest wtedy i tylko wtedy, gdy rząd macierzy A jest równy rzędowi macierzy A poszerzonej o kolumnę B. Bo rząd macierzy A to wymiar przestrzeni kolumn macierzy A, a rząd macierzy A poszerzonej o kolumnę B to wymiar przestrzeni kolumn macierzy A poszerzonej o kolumnę B. Definicja. Minor macierzy. Niech A będzie dowolną macierzą wymiaru m na n i niech k będzie liczbą naturalną mniejszą lub równą od mniejszej z liczb m, n. Minorem stopnia k macierzy A nazywamy wyznacznik utworzony z elementów tej macierzy stojących na przecięciu dowolnie wybranych k wierszy i k kolumn.
Rzędem dowolnej macierzy A nazywamy taką liczbę naturalną r, że z macierzy A można wybrać przynajmniej jeden niezerowy minor stopnia r, natomiast wszystkie minory stopni większych od r, jeśli takie istnieją, są równe zero. Przekształceniami elementarnymi macierzy są transpozycja, czyli przestawienie dwóch kolumn lub wierszy, pomnożenie dowolnej kolumny lub wiersza macierzy przez różną od zera liczbę rzeczywistą, dodanie do dowolnej kolumny lub wiersza macierzy innej kolumny lub wiersza tej macierzy pomnożonej przez liczbę rzeczywistą. Innymi przekształceniami nie zmieniającymi rzędu macierzy są skreślenie jednej z dwóch identycznych kolumn, wierszy, skreślenie kolumny lub wiersza złożonej z samych zer. Każdą macierz można sprowadzić do postaci diagonalnej za pomocą skończonej liczby przekształceń elementarnych. Ponadto rząd macierzy diagonalnej jest równy liczbie niezerowych elementów jej głównej przekątnej. Metoda wyznaczania rzędu macierzy za pomocą wyznaczników. Metoda wyznaczania rzędu macierzy A za pomocą wyznaczników polega na sprawdzeniu wartości wyznaczników, minorów, zaczynając od wyznaczników macierzy kwadratowej o najwyższym możliwym stopniu. Załóżmy, że dana jest macierz A wymiaru mm na nn. Najwyższy stopień jej minora, wyznacznika, może wynieść minimum z mm nn.
Jeśli jego wartość jest różna od zera, wówczas rząd macierzy A wynosi minimum z m, m, n, n. Jeśli zaś jest równa 0, obliczamy pozostałe wyznaczniki stopnia minimum m, m, n, n. Jeśli wszystkie wyznaczniki tego stopnia są równe 0, wówczas sprawdzamy wartości wyznaczników o jeden stopień niższych. Jeśli wartość jednego z nich będzie różna od zera, określamy rząd macierzy, czyli rząd macierzy A równa się minimum z m, m, n, n odjąć 1. W przeciwnym wypadku sprawdzamy kolejne wyznaczniki. Procedurę powtarzamy do tej pory, aż otrzymamy wyznacznik różny od zera. Jego stopień określa rząd macierzy. Przykład pierwszy. Macierz A nie jest macierzą kwadratową. Aby wyznaczyć rząd macierzy, musimy wśród jej elementów znaleźć największą macierz kwadratową, której wyznacznik jest różny od zera. W tym przykładzie największą macierzą będzie macierz o wymiarze 2 na 2, więc sprawdzamy wartości wyznaczników macierzy o wymiarze 2 na 2. Jeżeli co najmniej jedna z nich będzie różna od zera, wówczas rząd macierzy wyniesie 2. Liczymy pierwszy wyznacznik. Wyznacznik pierwszy jest równy 8. Powyższy wyznacznik jest różny od zera, zatem rząd macierzy wynosi 2. Przykład drugi. W tym przypadku macierz A jest macierzą kwadratową, więc zaczynamy od wyliczenia jej wyznacznika. Stosując metodę Sarusa otrzymujemy. Wyznacznik tej macierzy jest równy 0. Ponieważ wyznacznik macierzy jest równy 0, rząd macierzy nie jest równy 3. W kolejnym kroku szukamy podmacierzy o jeden stopień mniejszej od 3, czyli stopnia drugiego i sprawdzamy ich wyznaczniki. Jednym z minorów macierzy A jest podany tutaj wyznacznik. Wyznacznik tego minora jest równy 10, zatem rząd macierzy równa się 2. Metoda wyznaczania rzędu macierzy za pomocą operacji elementarnych. Każdą macierz A o wymiarach m na n można za pomocą operacji elementarnych przekształcić w macierz postaci kanonicznej, czyli bazowej. Twierdzenie. Stopień podmacierzy jednostkowej macierzy A postaci kanonicznej jest równy rzędowi macierzy A. Korzystając z powyższego twierdzenia można wyznaczyć rząd macierzy. W tym celu sprowadzamy ją do postaci kanonicznej i sprawdzamy stopień podmacierzy jednostkowej. Będzie on równy rzędowi tej macierzy. Przykład pierwszy. Korzystając z operacji elementarnych wyznacz rząd macierzy. Rozwiązanie. Macierz A sprowadzamy do postaci kanonicznej. Stopień podmacierzy jednostkowej jest równy 2. Zatem rząd macierzy A jest równy 2. Znaczenie rzędu macierzy. Rzędy macierzy są wykorzystywane w wielu dziedzinach matematyki, takich jak algebra liniowa, analiza danych czy teoria grafów. Umiejętność wyznaczenia rzędu macierzy jest kluczowa do np. rozwiązywania układów równań liniowych, co jest przydatne nie tylko w matematyce, ale też w innych dziedzinach, takich jak inżynieria, ekonomia i informatyka czy fizyka. Przydaje się też do znajdowania kolinearnych punktów oraz baz przestrzeni wektorowej, liniowo zależnych podzbiorów wektorów tej przestrzeni. Rzędy macierzy są również wykorzystywane do redukcji macierzy do postaci schodkowej, takiej, której pierwsze niezerowe elementy kolejnych niezerowych wierszy znajdują się w coraz dalszych kolumnach, a wiersze zerowe umieszczane są najniżej.
Rząd macierzy jest kluczową właściwością pozwalającą lepiej analizować i zrozumieć macierze.